Witam serdecznie już tak na koniec dnia, bo to właśnie dzisiaj jest Dzień Matki Bożej Szkaplerznej. Sobie możecie tam wyczytać, o co w tym chodzi, ale chciałem tylko powiedzieć, że ja też przynależyłem i przynależę cały czas duchowo do Matki Bożej Szkaplerznej. Tak jak Jan, Jan Paweł drugi należał w momencie nawet, gdy był postrzelony, miał ten naszyjnik, ten emblemat na szyi Matki Bożej. A ja kiedy byłem w nowicjacie w siedemdziesiątym ósmym roku wstąpiłem, to już po roku właśnie, później już były śluby i tak dalej i między innymi kto chciał, to mógł przynależeć do Matki Bożej Szkaplerznej. Ja oczywiście zawsze chciałem do wszystkiego, co z Matką Bożą jest <laughs> związane, więc oczywiście była ceremonia, wręczenie, odpowiednia po mszy było wręczenie właśnie tych szkaplerzy i pewnego rodzaju ślubowanie. I ja w tym uczestniczyłem, bo bardzo chciałem. Nawet nieraz czytałem czytania właśnie na mszy i dostałem, tą, dostałem ten przywilej bycia z Matką Bożą Szkaplerzną. I długie lata miałem ten właśnie medalik, bo to było różne. Może być medalik, może być taki właśnie na, na takim płótnie też i miałem to i jedno i drugie. Potem gdzieś mi to zaginęło po tych wszystkich różnych <laughs> przeprowadzkach i tak dalej, ale w każdym razie ten ślub wewnętrzny, duchowy złożyłem i do dzisiaj mam go w sercu. Dlatego jestem cały czas z Maryją, która przez Ojca Pio się do mnie uśmiechała i pozdrawiała i mówiła nieraz, że Ojciec Pio mówił, że Matka Boża się uśmiecha do ciebie. Więc jestem cały czas w tym duchu szkaplerzowym. Więc jeśli ktoś tam ma ochotę, jeśli w kościele to promują, to bardzo dobrze. Trzeba być z Matką Bożą. To są takie różne formy adoracji Maryi i przejawy jej duchowości. Warto z tego korzystać. Dlaczego nie? O, tak samo jest z różańcem. Przecież Matka Boża na początku nie mówiła żadnego różańca nikomu.
Było tylko zdrowaś Mario przez Gabriela dla niej, ten, ten właśnie ten zwiastun, że urodzi pierworodnego, pięknego syna, który będzie iskrą dla całej ludzkości, będzie jakby w cudzysłowie zbawicielem. I jest zbawicielem, ale pod tym względem i w tym znaczeniu, że on mówi, to ty masz się zbawić, to ty masz się starać o cnoty, o dobro, o to, żeby nie grzeszyć, żeby nie upokarzać innych, żeby innym krzywdy nie robić. I o to Jezusowi chodziło, a nie, że powiedział to, co trochę, Kościół trochę błądzi w tym względzie akurat, bo mówi, że Jezus zbawił wszystkich, idziesz do spowiedzi, wszystko jest załatwione. Nie, nic nie jest załatwione. Spowiedź to jest psychologia, jak ojciec Pio mówił, że księża powinni troszkę się też podkształcić pod względem psychologii, aby pomagać duchowo i intelektualnie ludziom, którzy mają zwichrowane psychę i zwichrowaną duszę. I o to chodzi. I je, ojciec Pio po dziesięć i więcej godzin spowiadał, rozmawiał właśnie o tych sprawach w konfesjonale, pomagał ludziom w ten sposób. Nie, że tam wszyscy wyklepali regułkę, grzechy mu wrzucili na tacę, a on tylko pobłogosławił, wszystko znikło jak w Star Treku <laughs> i koniec. Nie, tak nie jest. Niestety tak nie jest. Każdy musi się sam zbawiać i Fula Horak też o tym mi mówiła setka, dziesiątki razy, tam u niej byliśmy. To samo mówiła, zresztą ojciec Pio sam wysyłał mnie i Ludwika i innych, żeby jeździć do Fuli. I ojciec Pio mi powiedział, że Fula Horak jest twoją najbliższą rodziną. I oczywiście, że w tej książce tam nie napisała wszystkiego świętej Pani, bo nie mogła. Tam nawet zaprzeczyła reinkarnacji, ale tak to było. Jak myśmy jeździli do niej, to ona mówiła o reinkarnacji cały czas. O tym, jak bocian został stworzony przez genetyków kosmosu, inne zwierzęta i tak dalej. To wszystko już wiemy. Tak się działo właśnie po wyjściu z nieba. I ojciec Pio też mi to mówił, to samo w sumie. Ale Kościół jeszcze na razie w tej chwili jeszcze nie jest gotowy, żeby to przyjąć, ale jak dostanie po dupci, za przeproszeniem w cudzysłowie, to wtedy dopiero się otworzy na większą wiedzę, którą miał, którą miał i w Watykanie ta wiedza jest, ale ponieważ bogactwo wyrosło im przed oczy, złote bramy im się pokazały i zachwycili się bramami, cegłami, architekturą i to ich urzekło. A to był błąd właśnie. Dlatego ojciec Pio też mi mówił o tym, że Jezus nie zbudował ani jednego kościoła.
I dodał ojciec Pio, zobacz, a teraz co jest? Ile kościołów? To nie miało być tak, ale się stało niestety. Dlatego musimy to zrozumieć, nie potępiać, tylko reformować, po prostu reformować, pokazywać, że prawda jest w czym innym, a nie w cegłach, nie w liturgii, nie w sakramentach, tylko w duchowości, bo sakrament to nie, <laughs> nie jest duchowość tak naprawdę. Kiedyś były nawet podstrzyżyny sakramentem, to był błąd, ale wiele różnych sakramentów było w przeszłości, wszystkie zlikwidowali, zostały tylko te, które im pasują. Niestety to wszystko jest błędem, kalkulacją, manipulacją Kościoła, kapłanów, kardynałów i papieży. Ale to się zmieni. Właśnie zmieni się przez system miłości, który ogłosił nam ojciec Pio. I tego się trzymajmy. I to tyle. Chciałem jeszcze parę słów na koniec powiedzieć. I dobrej nocy, i dobrego dnia, i dobrego rana, i dobre rano, <laughs> jak to po czesku mówią. Dobre rano. W każdym momencie mamy się nawracać, w czasie dnia i w czasie snu. Nie ma znaczenia, jaki to czas. Święty Paweł, o święty Pawle mówiono, że trzeba głosić, święty Paweł to głosił, przepraszam, w czas dobry i niedobry. W każdy czas trzeba głosić prawdę. I ojciec Pio też mi to samo mówił, że musisz głosić wbrew wszystkiemu te dziesięć przykazań, ale już takie trochę odnowione, podej- z podejściem do oryginału, bo te, te dziesięć przykazań to nie są już oryginalne, to już później takie na, na, naleciałości, nawarstwienia różne, że trzeba tym żyć, trzeba tym żyć, mimo że grzeszysz, mimo że upadasz, mimo że ci jest źle, mimo że ci jest dobrze, mimo że ci jest przyjemnie, rozkosznie i mimo tego, że cierpisz i jesteś w depresji. Trzeba to głosić. Tak mi ojciec właśnie mówił i sugerował. Sam w wielu wewnętrznych konfliktach był, a jednak zachował godność, zachował Jezusa i Maryję do końca. I my też tak robi, róbmy w systemie miłości. Dobrej nocy i dobrego dnia.